Cześć, witam Cię na kanale Fotografia jest Fajna. Dzisiaj chciałem Ci pokazać swoje zdjęcie, które zrobiłem kilka lat temu. Siedem. Siedem. Bo to jest cztery, a nie pięć palców mam przy lewej ręce, nie cztery. Siedem lat temu w Łodzi. Zdjęcie budynku. To jest tak, że tu można opowiedzieć dwie różne historie, ponieważ raz, że robiąc to zdjęcie, wchodziłem na taki, znaczy nie wszedłem za żadną, za żaden płot. Po prostu szedłem sobie ulicą, zobaczyłem, o, ciekawy, brzydki budynek, którego najlepiej by było zrobić o, od przodu, od dołu, tak, z takim mocnym ujęciem yy, dolnym. To jest... Yy, aha, to, to może raz o sprzęcie. To jest Canon E O S czterdzieści D z obiektywem Canon siedemnaście osiemdziesiąt pięć, którego wtedy używałem, z czułość I S O dwieście, mm, przysłona osiem, czas jedna sto dwudziesta piąta. osiem wystarczyło widocznie, a nie chciałem widocznie większej przysłony, chociaż zupełnie spokojnie można było tutaj wziąć i jedenaście i szesnaście, ale widać, że wystarczyło osiem. Zdjęcie zostało poddane później obróbce, która miała podkreślić żyłki, czyli, czyli yy, obróbce a la Dragan, tylko tyle, że budynku, po to, żeby go wzmocnić, niektóre elementy wyciągnąć i skontrastowić, żeby ten budynek jeszcze bardziej był widoczny. Przy czym to jest tak, że ja przy tym zdjęciu miałem jedną szansę, ponieważ w momencie, kiedy przyszedłem, obejrzałem, stanąłem, nacisnąłem spust, zrobiłem zdjęcie, wyskoczył tutaj ochraniarz z boku, eee, tu nie wolno robić zdjęć! Tak popatrzyłem na niego, tak zawsze przychodzi mi w tym momencie, czy warto, czy mi się chce awanturować z gościem, czy mi się nie chce, no bo to jest tak, że on częściowo miał rację, ponieważ chodnik miałem z dwadzieścia metrów i podszedłem jakby po taką portiernię zakładu. Czyli teoretycznie chyba byłem już na terenie zakładu, tylko tyle, że to był ich teren już. Tylko tyle, że nie ogrodzonego. W żaden sposób nie ogrodzonego. Może dwieście lat temu tam był płot, ale go w tej chwili nie było. Więc on mógł narzucić mi swoje prawo na swoim terenie, czyli prawo tam zakładu. Zakład mówi, że na ich terenie nie wolno robić zdjęć, a to jest ich teren. Jeśli ja będę stał na tam, na, tam, tam na chodniku, to w tym momencie mogę powiedzieć, wie pan co, no nie, no tak jak pan się uważa, że tutaj nie mogę robić zdjęć, pan dzwoni po policję, ja poczekam. Co mi się zdarzyło? I przeważnie wymięka człowiek. Yy, więc warto znać swoje prawa przy robieniu zdjęć. W związku z tym, jeśli jestem w przestrzeni publicznej To ja mogę robić zdjęcia w przestrzeni publicznej. Jeśli jestem w przestrzeni niepublicznej, czyli na terenie prywatnym, to jest to prywatny to jest, to może być teren firmowy, teren supermarketu, to niestety jeśli ktoś mi powie, że nie, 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 przepraszam pana, tu nie wolno robić zdjęć, to niestety muszę się do tego podporządkować. Bo tak jest. Natomiast wracając do tego budynku, on jest brzydki. Ale dzięki temu, że użyłem czarno-białego yy, obróbki, bo ja go robiłem w kolorze, yy, zrobiłem czarno-białą obróbkę, dlatego je tak mocno, mocno podciągnąłem, żeby właśnie jeszcze wybrzydzić niektóre elementy. Ten budynek zrobił się bardzo, bardzo ciekawy. A do tego symetria z asymetrią, bo to jest tak, on jest symetryczny, ale jak my się zaczynamy przyglądać, to widzimy, że okienka z prawej strony nie są symetryczne, co jeszcze bardziej po, po, podkreśla tą jakby symetryczność budynku, ale pokazuje, że nie jest to sztuczna symetria, ponieważ on tak wygląda, tak został zrobiony. I ja y, lubię symetrię, chociaż symetria nie zawsze oznacza równo, równo. Bo może być symetria, gdzie jest równo, a tego jest na przykład dwa razy więcej. Natomiast to wtedy bardziej będzie harmonia. Ale y, lubię symetrię, bo to fajnie oddziaływuje na ludzi, znaczy no, fajnie oddziaływuje na mnie. Ja lubię symetrię. Y, jeśli ktoś lubi symetrię w tym momencie, to też mu się powinno takie symetryczne zdjęcie spodobać. Mi się ono podoba ze względu na historię, którą przy nim pamiętam, no i ze względu na to, że no tak brzydkiego budynku to ja naprawdę dawno nie widziałem. To jest jakiś pewnie biurowiec zakładu włókienniczego w Łodzi, który już w tej chwili nie wiem, co z nim jest. Znaczy nie, ja nie pamiętam, w którym miejscu Łodzi to było zrobione. Gdzie? Natomiast mieszkańcy Łodzi na pewno zaraz powiedzą, haha, to jest i tutaj się odezwie, to poproszę o wpis pod spodem, pod, pod filmem, gdzie to zdjęcie zrobiłem. To będą mogli inni obejrzeć ten budynek w naturze, żeby można było porównać swoje zdjęcie. Zachęcam zwłaszcza do zrobienia i próby obróbki go w ten sposób. To jest twarda obróbka, to jest mocna obróbka, która polega na wyciągnięciu jak, jak żyłek na, na ciele, gdzie musimy odpowiednio to wyciągnąć i się da zrobić. Co jest może niełatwe, ale satysfakcjonujące, czyli dające dużo satysfakcji. Także zachęcam do robienia ciekawych zdjęć i do obróbki tych ciekawych zdjęć po to, żeby uzyskiwać lepsze, ciekawsze zdjęcia. Dziękuję Ci za uwagę, dziękuję za poświęcony czas i do zobaczenia. Cześć.